Musimy go uratować.
Musimy... Dokładnie.
To trzy, dwa, jeden. Kopiemy to!
Jeden.
Kopiemy!
O, ale mnie boli głowa, chyba pójdę sobie spać. Dobra, idę spać.
Co stało? Edek! Halo! Edek!
Halo, co się stało?
On chyba się... Czemu to tak wygląda? Ej.
To inaczej wyglądało.
Zniszczyliśmy to. Hej, halo.
Halo? Halo? Chyba nie żyje.
Czekaj. To jest wyjście jakieś.
No dobra, to jest ten dom magika, tylko uważaj. Ej.
Ej, no dobra, jesteśmy w domie magika. Ej, a co to takie pnącze są?
No właśnie, no nie wiem.
Czemu nie ma okien?
Czemu ani schodów tu chyba były?
Ej. Co? Ej.
Ej, bo my chyba cofnęliśmy się w czasie. Albo do przodu się cofnęliśmy, tak jakby.
Ej. Czekaj, dobra, spróbujmy go obudzić.
Dobra.
Czekaj. Na trzy, dwa, jeden go uderzamy.
Dobra. Trzy, dwa, jeden.
trzy, dwa, jeden.
O!
O, e!
O!
Ej, halo.
Ożył!
Co ty tu robisz?
Mój kolega mnie tutaj zamknął.
Jaki kolega?
Kolega?
E, ten z tego domu, z tamtego domu.
Tylko tu nikt nie mieszka chyba.
Na pewno?
Nie no.
Ani nikogo tu nie ma.
Przecież to jest dom magii.
Ej, tu są jakieś beczki, możemy je przeszukać.
No. Ej, mięsko jest tutaj. Ej!
O, a tu są zbroje.
Jakaś księga.
Księga ucieczki, ale zamur- zamurowane.
Ja tu mam chyba zbroję magika.
Jak to?
Kurde. Czekaj. Ej, może jak to przeczytamy?
On chyba...
To przeczytamy. O kurde, co to jest? Jakieś dziwne. Tak udurwadir.
On chyba tutaj yy, umarł. I mamy jego przedmioty wszystkie.
Może jak, może jak to przeczytamy?
No bo,
Chodźcie, się podzielimy.
no, no bo właśnie wam mogę powiedzieć, że e, mój kolega właśnie mnie...
No dawaj.
Ja przyszedłem do tego domu,
No, dobra.
Jeszcze trzeba przeszukać inne.
e, ale tam do tego poprzedniego, co nie? E, tam, tam trochę daleko i kolega tam był mój.
Broń magika to jest, ale replika, replika.
O kurde.
I, i tego, e, on mnie zamknął.
Lepiej tego nie używaj. Ej, dobra. Może jak to się przeczyta...
Tam wyjdziemy może.
Może, bo ten, bo ja to jakoś wiem.
Jabłko, które ukryjecie przed magikiem. Tu jest jeszcze.
Idę zobaczyć, czy coś jest.
Nie. O!
Tu przy celi to jest.
Ach.
Ej, a może jak to przeczytamy, to się otworzy nam to przejście.
Dziury.
Patrzcie, tu jest jakieś jabłko w tym.
O kurde. Jabłko, które przed magii.
Jak jabłko? Gdzie jabłko? Gdzie jabłko?
Wezmę je, wezmę je. Tak jakbyśmy musieli uciekać.
Dobra.
Dobra, czekaj. Prze- przeczytajmy to może. Kto to czyta? To jest po innym języku jakimś.
Ja nie.
Dziwnym języku.
Pokaż mi to, pokaż mi to.
Patrz. Może ja to przeczytam.
E, e, tak odorą.
Nie, weź tego nie czytaj. Nie czytaj tego. Jeszcze.
Daj tą księgę na chwilę.
Nie, nie możemy być pewni, że to jest ten. Że to na pewno wyjście.
To jest jakiś, e, to jest magiczkowy, magiczkowy e, język.
Ja bym na razie tego nie używał i bym przeszukał cały, cały dom.
Mój kolega
No.
I, i sprawdzić, czy nie ma żadnej ucieczki tu.
mówił mi o jakimś Mój kolega mówił.
Już nie... Ej, a skoro to mamy siekierę.
Mój...
Możemy. I nie tylko siekiera, ja mam jeszcze kilof.
Ej, może...
Kurde, ej, ale patrz, tu jest podłoga.
Ej, może...
Możemy zrobić z tych beczek schody i wyjść tutaj.
Ej!
Dobra, to, ja- to dobra.
Dobra, dawaj.
Ej, a przecież możemy, wiesz co zrobić też? Bo, e, bo też możemy... Czekajcie, ja sprawdzę, czy tu.
Uciekliśmy, uciekliśmy.
Ej, co tak ciemno za tymi oknami?
Chyba. E, może noc jest.
Czekajcie na...
Ej, co jest? Nie mogę wyjść stąd. Nie mogę wyjść.
Jaki? Nie da się. Ej, a właśnie, mój kolega, mój kolega mówił o czymś.
Co jest? A może tu? E,
Ej, co jest? Patrz, co się stało z tymi schodami. Jakby się zapadły.
Ej, mój kole... Mój kolega mówił o jakimś...
o kurczaczki. Ej, a patrzcie, a tu? Tu, sprawdźmy tu.
Ty to nie mów? O, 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 nie da się trochę, ale trochę coś.
Nie, nie da się. E!
O,
A może przez okno wyjdziemy?
o,
Nie, no nie da się.
Chodźcie przez okno.
nie da.
Wybijamy szybę.
Ej, co? Ej, tu coś jest! Czekaj.
Czekaj.
E, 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 e.
Co?
Walczymy!
Bilet.
Dobra.
Czekaj. Chodźmy na górne piętro.
Może szybę wybijemy, jak mamy narzędzia.
Chodźmy na górę.
Ej, no nie ma magika nigdzie.
No to może...
Ej.
Dobra, czekajcie, ja wybijam szybę siekierą.
Ale może coś się nam stać.
Dobra, jedna zbita. Jeszcze druga. Och, dobra. Czekajcie, uważajcie, bo tutaj jest dach. Jak spadniemy, to się połamiemy.
Ja bardziej się połamię.
Ej, kto ma tą książkę?
Ja mam książkę.
Tutaj. Ja to będę przekonywał.
Masz. Uważajcie, tu uważajcie, żeby się nie poślizgnąć.
Czekaj.
On?
Ej, ale czemu tu tak ciemno jest?
Właśnie.
Czemu, ale skąd tu się wziął koń w ogóle?
To jest jakaś chyba inna kraina. Nie!
E.
O.
E.
Szybko do niego, szybko, szybko. Czekaj, trzeba bezpiecznie zejść.
O.
Ej, to boli! A, to boli, jak tu się wychodzi.
O.
Trochę. O, o nie, kolejny.
O, nie bij, nie bij. O. O. Muszę sobie zjeść.
I wyszliśmy, ale... Co jest?
Ale, ach, jak mnie noga boli strasznie.
Czekaj, dobra, może to przeczytajmy. Dobra, przeczytajmy to, przeczytajmy.
Najlepiej.
Dobra, to czekaj. Mm. Powiedz to zaklęcie, a będziesz wolny.
Ja bym nie próbował dalej.
Dobra. Czekaj, trzy. Czekaj, oddam wam wszystkie rzeczy, które mam poza książką. Zjem jeszcze jedzonko jedno. Przeczytałem. Macie, macie, macie. Nie wiem, co może mi się stać, jak to przeczytam. Ale dobra. Przeczytam to.
O nie. Jak coś, jak pojawi się magik, to zjedz to jabłko. Ono cię ochroni.
Dobra. Ej, skąd mi się to wzięło w ekwipunku? No dobra. Dobra.
Dobra.
Trzy, dwa, jeden. Ale dobra, powoli będę czytał. Powoli to będę czytał.
Dobra.
Tach, Udru, Wadirich, Nadure, Kumagan, Nanu, Ko, Ksakimna, Kaptuch!
No może się odsuńmy.
Ała, coraz mocniej mnie boli ta głowa. Idę przeczytać moją książkę. Tach, Uduruj, Wadirich, Nadure, Kumagan, Nany, Ko, Ksakimna, Kaptuch!
Gdzie jest książka? Gdzie oni są? Mam tylko jabłko. Halo, gdzie jesteście? Halo? Może u góry? Już na górę poszli. E? O. E! Magik! Nie, to magik, pa, magik!
Chodź tu.
E, nie, proszę, nie, nie! E, e, e. Nie, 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 nie. Ej, ej, co wy tu robicie? Nie, halo, halo, wstawać! Ej, ej, nie, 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 nie. E, e.
Chodź tu.